Cztery samochody i mamy na to dziesięć minut?
Jak się liczy te pieniążki z YouTube'a, to tak jest.
Cóż to za długa misja.
Właśnie. Wader, po prostu ty masz mało subów, nie?
Dobra.
I nie zarabiasz tyle, co na przykład taki Ratiwu z YouTube'a, nie wiem czy znasz, taki fame.
Hmm, Ratiwu, który, który pół godziny spędził na łapaniu pieniędzy przez cheatera, tak?
E, nie, on po prostu dostał dofinansowanie z Unii Europejskiej.
Ale dostał hajs, dostał hajs, nie narzekaj.
O.
Nie, to było dofinansowanie z Unii Europejskiej, ja nie wiem co ty gadasz.
O kurde, nie da się tam wyjść?
No nie.
O nie, to będę ostatni.
Wsiadaj.
<clears throat>
Ej, i jedźcie do tego
Pojechać pod ciebie moim autem, czy nie chcesz moim jechać?
Nie trzeba, tylko ja szukam wyjścia.
samochodu na prawo, jak
To powodzenia. Dobra, to ja jadę po jakiś samochód.
Jak gdzieś tu wlazłem. Dobra.
Bo zanim Wader tam... Ej, to ja jadę po tego bliżej.
Aha, czas już leci, tak? No to pięknie.
A dobra, Shady, ty tam jedziesz.
Jedźcie do tego bliżej.
Ja pojadę po tego po prawej. To ty tam, Wader, se siedź, nie? I daj nam całą misję dla nas.
Dobra, ile tego trzeba ukraść?
Cztery. Tylko na razie są dwa. I jak ukradniemy dwa, to pojawią się kolejne dwa.
O.
A mamy na to...
To bez sensu, to co ja mam robić?
Bardzo ładnie to wymyśliłeś.
Y, musisz czekać.
A dobra, a tam przy tym kradzieżu to jest coś potrzebne, coś? Tam ktoś jest?
Y, tak, musimy zabić pięćdziesiąt typa praktycznie.
Okej.
Nie no, zależy, bo on tam pewnie ma pusto, ja mam pełno.
Dobra.
Bo ja jadę do willi.
Dobra, to ja jadę do tego, co jest bliżej, nie wiem kto tam jest. Zaraz zobaczymy.
Shady. Shade'u, nie wiem. Ja jestem na tym dwa kilometry od ciebie. W ogóle jakie fajne jest to G T A pięć na najwyższych detalach.
A, zginąłem se.
Serio?
Jak mogłeś?
Padły?
Tak, bo troszeczkę to źle zrobiłem.
Noob report for noob.
Troszeczkę źle to zrobiłem, co to znaczy?
O Jezus Maria. Skąd ja mam ten auto ukraść? Normalnie kradnę auto z podwórka Waderotosa, no. Też takie biedne. Ale ja teraz mogę szpanować.
Um,
<laughs> I'm dojebany, jakby to powiedziała jedna z takich, co dały dupy, nie? W Proximie.
Ojejku.
gdzie jest wjazd? Aż mi coś ścięło. A, tu jest wjazd.
No chodź, te, chodź za mną.
Lol, jakie auto?
Czekaj, bo tu...
Lol.
To jest przeciwnik, tak!
Aha, mam... Ja muszę...
Dobra, Ratiwu widzę sobie poradził.
Ta, tylko że ja mam auto koło dziesięciu innych i muszę każde odparkować.
A. Po co oni te drzwi przede mną otwierają? Przecież mogliby je zamknąć. Jest mi tutaj ktoś w ogóle ten do pomocy, czy ja raczej sam muszę to wszystko zdobyć?
No ja z tego, mówię, że zginąłem i teraz idę do ciebie.
Tylko nie gincie jeszcze raz, bo...
Matko, wiesz co, ja nie wiem. Jak się tam idzie? Czy, czy tam trzeba na piechotę iść, czy jak?
Ej, chłopaki, to ja...
Znaczy ja idę na piechotę w tej chwili, ale...
Ej.
Czy nie wiem, bo ja tu gdzieś przyjechałem, a tu są jakieś drzwi tylko wąskie. Nie wiem, spróbujemy, co tam jest.
Zaraz, to otwórz te drzwi.
A czy są otwarte właśnie? Aha, tu jest ślepy zaułek. A nie,
Ej, ja
No musisz nie
jest droga.
mam was rozumieć, nie?
wjechać, bo tam jest samochód.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, ja mam was rozumieć, że ja skończę dwa auta, to dopiero
Spróbuję tam... O, shit, no to se wpadłem teraz w środek jakiejś bitwy. Dobra. Nawet mnie nie widzą chyba, dobra jest. No schylżesz, czemu ja się nie mogę schować? Co za słabeusz. Dobra, zginął.
Dobra, już ci pomagam.
Dobra, to jest ta? To jest ta.
Bierz to auto.
Ktoś mnie rozwala. Dobra.
Ej, dobra, pośpieszcie się tam, nie? Bo to...
Dobra, rozwal tutaj tego na lewo.
Dobra.
Jezu, ja nie wyjadę. O, wyjadę.
No jedź, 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 jedź!
Y, a jak się bramę otwiera?
Przez to da się przejechać.
No przecież jest zamknięte, to jak mam jechać?
Nie no.
Aha, okej. Okej.
Mówię ci.
Dobra, to ja jadę po kolejne, czy to już koniec? Musicie wyjść stamtąd. No jasne, że trzeba kolejne.
No, wysiedliśmy.
Trzy minuty na dwa kolejne auta.
Dobra. Trzy minuty. A my nawet nie mamy wozu.
Dobra.
O, jest jakiś motor.
Pojedziesz po tego dalej, czy ja pojedziesz po tego dalej?
Ja jadę do tego, co mam tu najbliżej i mi nakierowało
Dobra, to ja jadę po tego dalej.
O, jesteś.
cel.
Tylko że z tym dalej to ja będę musiał od policji uciec, nie?
Trzy kilometry poważnie?
Także może być troszkę problem.
I tak nie zdążymy, nie ma szans. Jak, jak ja mam chyba
Jest, zawsze szansa.
Ups.
willę. Będę musiał... O Jezu.
Dobra, ja się na razie wypieprzyłem na pierwszym krawężniku.
E, ja na trzecim.
Okej. Widzę, że nam świetnie idzie. Nie zdążymy przecież. Trzeba będzie dać restart.
Nie damy rady, just do it. Just do it. W ogóle ja nie lubię motorów, szczerze powiedziawszy. To masz, ja cię puszczę pierwszego i ty jedź tam dalej szybko.
Ja uwielbiam motory. Ej, to ja pojadę do tego dalej, wy pojedźcie do tego bliżej, bo tam bliżej są balasi i troszeczkę może być problem.
Dobra, ja sobie dam radę. Chyba. O kurde. Ty, ja myślałem, że ich jest mniej trochę. Raz.
No, o to mi chodzi, nie?
Czekaj, jak to ich załatwić?
A co mówisz o tym, y, mówisz o tym wcześniejszym?
Nie, bo ja tu mam balasów. Już są...
Ale gdzie? Na tym dalszym?
Nie, na tym bliższym.
Na tym bliższym, to idę ci pomóc.
Tym bliższym, jedź do tego bliższego.
Kurde, ile ich tu jest? Ginę. Wow, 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 wow.
Aha, nie gin, bo nie mamy życia.
Jedź, motorku, jedź.
Jak się tam dostaje?
Kurde, mam, mam low H P. Wow, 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 wow.
O Jezu!
Mam tak low H P.
Po tym, nie? Yy...
Wader, serio? Aha, jeszcze nas w kanale zrespiło, nie? Że ten.
No, a gdzie miało nas zrespić?
Ukradnij metę, o Boże, znowu jakieś narkotyki? Co to było? Jak... No kurde, co mi to jakieś bomby samoprzylepne?
Trafił tam, idiota.
Czekaj.
Ups!
Ja...
Coś ci się chyba nie udało, może za...
No. No nie zrobiłeś tego.
chyba za duża prędkość.
Ej, czemu Wadera to ten nie wysadziło?
Nie wiem, chyba była za duża prędkość i ta bomba odleciała.
Bo... O, spokojnie.
Dobra, ja już zaczynam jakby coś.
O nie! Ale nie ma...
Zium!
Dawaj bombę.
O, jaka dziewczyna tutaj jest.
Granat jakiś.
Wader, uciekaj!
Patrz, jedna dziewczyna i pięćdziesięciu mężczyzn.
Patrzcie, co zrobiłem.
O nie!
Co?
Umarłem. Dobra, mamy jeszcze jedno życie, to dobrze.
Ale meta nie może się zniszczyć. O właśnie.
Jak nie?
No bo jak meta się zniszczy...
Ona się zni- może zniszczyć w ogóle? Co ty gadasz?
Ta, jak ją wysadzimy na przykład. Ten się za to i tojami chowa, no. Typowy noob, typowy Polak, cebulak.
Może miał potrzeby i akurat wybiegł szybko.
Ta. Wezmę se metę.
Ja wezmę. Ja wezmę start. No.
Gdzie ta meta jest?
Już zebrał ją.
Ała! Co się stało?
<laughs> Co ci się stało?
Hitbox popełnia samobójstwo.
Włas, wiecie co mnie zabiło?
Wader, to chodź. Chodź, Wader.
Ej, wiecie co mnie zabiło?
Dobrze, no to teraz ja mam metę. No widzisz, widzisz.
Chodź, Wader.
Ej, wiecie co mnie zabiło?
Przykro mi.
Mój własny gaz pieprzowy mnie zabił.
Co?
Zawiący.
<laughs>
O
Wrzuciłem na
Aha, to to
Boże.
środek zawiący.
może zabić? O, o. Dobra, już myślałem, że mi się auto rozleci.
O, pociąg jedzie. Jedzie pociąg z daleka, na Wadera nie czeka.
Czekaj, chodź Wader tutaj. Wader, chodź, bo będzie krócej.
Gdzie?
Za mną, chodź. Jedź.
Gdzie ty jesteś?
Na dole wjechałem do kanału znowu.
Czemu?
W ogóle tutaj zobaczę czat, pobanuję ludzi.
Patrzcie, jaki będzie wspaniały kierowca.
No, bardzo wspaniale.
Zagramy coś?
O proszę, wyrobił.
Pisz mi potem. Mam propozycję T S.
Dobra, gdzie ty jedziesz?
No tutaj, bo tu jest krócej o wiele.
Jupi.
Kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy? A, co mi szkodzi?
E, dobra, ktoś mnie tutaj atakuje, ale tak tylko troszkę.
Wadero to o, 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 os. O, czternaście subów ci za, y, przyszło od tamtego czasu, jak zacząłeś live'a.
Subów?
No je, temu Waderotosowi.
Dobra, jestem. A to jest to samo miejsce, nie?
W ogóle dzisiaj mało osób miałeś la-, Wader na live'ie, nie?
Zadanie wykonane. No tak, bo wiesz, no... Co innego jak jest wakacje, że wszyscy mają wakacje, a co innego ferie, nie? Cześć, jest w szkole.
Ale przecież ogólnie w środę mieli zawsze dużo osób, nie?
A gdzie jest środa? No tak. Dobra, nieważne.
A na Skype'ie dałeś też powiadomienie?
Tak, tak.
To ja nie wiem co jest.
Znaczy nie, no wiesz, było dużo osób, tylko jakby się rozłożyły, ja potem sobie zobaczę, ile było unikalnych osób na całym live'ie, nie? Dobra, pięć pięćset tylko, cóż tak mało kas
Yy,
No mówiłem.
kasy.
tylko musi...
Masakra.
Nieopłacalny biznes, nie?
Nie, to są ci górnicy, nie?
No, górnicy to mają przy tym dobrą robotę.
Czekajcie. Mm, będziemy, będziemy się bić, nie?
Ej, czekaj, czekaj.
Poważnie.
Do środka wpadła.
A wiesz, że ja mam też te. Dlatego nie chcę rzucać, bo nie chcę kasy marnować.
A.
Ha!
Nie trafił go!
Moje auto jest niezniszczalne.
Nie, jak to...
Nie trafił go!
A, już wiem, to go nie niszczy. Bo jak on jest z nami w grupie i ja go wysadzam, to go to nie niszczy.
Tak?
Poczekaj na... Mm, gruby.
Jedź tym wolnym samochodem.
No wolno, znaczy to nie jest samochód na szybko.
Dobra, czy coś tu jest? To się da rozwalić, czy nie? O, da się to rozwalić!
Ani na komfort.
Okej. Okay. A te przyczepy to jak ja mam niby przenieść?
To jest tylko jedna przyczepa
Dwie.
Wie?
Dwa t...
Ale jak ja mam je zaczepić?
Ale to najpierw musisz zabić tych ludzi, Wader.
No to właśnie to robię.
No i...
Oj, coś zaryłem.
I potem bierz, wsiadamy do tira i w Eurotraka się bawimy.
Eurotraka robimy, nie?
Mhm.
Tak też, też właśnie tak myślałem.
Konwój zrobimy, co ty na to?
Okej.
Dobra, to ja też może sobie...
Wader, nie rysuj mi mojej bryki tym twoim szerotem.
Tyle ją pokoloruj, ale nie rysuj.
Dobra. To ja biorę jedną.
Dobra, wszyscy? Jeszcze tu ktoś zipie.
Ale ej, nie zaczepiłeś Shade'u, nie?
Wiem, wiem.
Ja biorę tą niebieską tu.
Ja brałem rozmach po prostu.
Co mnie tu zabija?
Tam przecież jeden żyje. Dwóch nawet.
Dobra, macie traki? Jedźcie.
Ta, patrz. Jeszcze se w pierwszoosobowy wejdę. Siemano, z tej strony Ratiwu i dziś sobie zagramy w Eurotraka. Mamy tutaj, widzicie, fajnego tira. Jedziemy z Shade'em w konwoju. To jest skręcimy.
Tak, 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 dobra, ja może wam trochę pomogę i chociaż tu będę czyścił stąd.
Shade'u tutaj nie umie jeździć w Eurotraku. Ja tutaj właśnie, jak widzicie, mam sześćdziesiąt na godzinę.
Kręcamy w tej chwili na Gdańsk.
Dobra, jest, dobra, leży. Pięknie.
Kręcamy sobie tutaj właśnie, o właśnie, jak dobrze powiedział, na Gdańsk, na autostradę i właśnie z niej wyjeżdżamy.
O Jezus.
Oczywiście mój tir jest lepszy, bo jest droższy oczywiście, nie jak tutaj Shade'ego, który jest biedakiem i pracuje jako tirowiec, a nie jako y, tirowiec, tak, więc no biedak.
Dobra. Kurde, strzelec leży, ale nie mogę zabić kierowcy. Dobra, leży. Dobra, wszyscy leżą w zasadzie, jeszcze tylko dwóch zostało.
Tu mamy,
Dobra, jak tam, gdzie to jest? A to już bliziutko, tak?
tutaj właśnie mamy, zobaczyć, jak Shade'u się rozbija, jakby chyba jeździł
To świetnie.
Cicho tam.
pierwszy raz. W ogóle on taki niedoświadczony kierowca, a teraz tutaj to w ogóle jest, nie wiem kto to wymyślał, nie, ale to są te zakręty.
Ratiwu, ktoś ci kiedyś mówił, że strasznie dużo gadasz?
Ta, nawet komentarze ostatnio miałem, po co ty tyle pierdolisz. Ale tak.
Aha, okej. Szczerze to rozumiem to. O, tu już leżą, dobra. To już będzie koniec misji?
Ta.
Tak, koniec już.
Dobra, no to w tej, po tej misji będziemy kończyli. E, kończyli ten odcineczek, który w zasadzie nagrywaliśmy krócej niż e, były do niego przygotowania. Zobaczymy, ile jeszcze kasy za to było.
E, nagrywaliśmy go godzina, przygotowania były dłużej trochę.
No właśnie.
Jaką godzinę? Co ty brałeś?
No jak od... Od...
No dobra, sześć dwieście.
A, no. To może
No nagrywaliśmy ile?
czterdzieści minut go nagrywamy.
czterdzieści minut chyba, nie?
Czekaj.
No czterdzieści minut około.
Dobra, to co? W takim razie kończymy odcinek. E, nie ma was tutaj?
Nie, nie ma.
No właśnie nie, każdego dało do innej sesji.
A, no to trudno. Dobra, to ja się w tym razie sam tutaj pożegnam pięknie moim e, wspaniałym autkiem, które na pewno się wszystkim spodobało.
No, także to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie.
Nie licząc Ratiwu.
Dzisiaj był ze mną Vaderotos.
Tak, dokładnie. Także cóż, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli ten filmik wam się podobał i ten następny zresztą też tamto fanując. O, ktoś mnie tu atakuje! Patrz, jakiś cywil mnie atakuje. On myśli, że ma ze mną szansę.
Był z wami najlepszy fame polskiego YouTube'a Ratiwu.
Dobra, to jeszcze go trzeba zabić. Mój stan psychiczny się pogarsza, ale to nic.
Yy, pamiętajcie, że był największy fan ten yy, youtuber świata Ratiwu, nie? Więc ten, no.
Dobrze, Ratiwu wystarczy już tego. E, także cóż, to było tyle. E, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, także tam to fany moment. I cóż, to było tyle. Trzymajcie się, cześć!